Aneta Chwalba, witam w kolejnym odcinku magazynu Do teatru. Czas na porcję październikowych propozycji teatralnych w naszym regionie. A zatem ruszajmy w tę podróż, a zaczynamy od nowości.
Nie zazna sławy nigdy ten, kto pisze niedobre wiersze. A czemu one są niedobre?
Na rozpoczęcie jubileuszu 130-lecia Teatru Polskiego w Bielsku-Białej premiera Mistrza i Małgorzaty. Odważnie.
Odważnie i dość, powiedziałbym, w kraju popularnie, bo jest duży wysyp premier Mistrza i Małgorzaty, ale u nas rzeczywiście na otwarcie jubileuszu Małgorzata Warsicka wraz z Karolem Nepelskim i Marcinem Chlańdą, taki tercet pracujący ze sobą od jakiegoś czasu i odnoszący duże sukcesy, wziął na warsztat za moją namową Mistrza i Małgorzatę.
On musi być w Gribojedowie!
Wymyśliłem sobie, że ten jubileusz winien rozpocząć się od czegoś, co jest taką ikoną, legendą, czymś zupełnie niezwykłym. No i stało się.
Dla Pani to było duże wyzwanie zmierzyć się z prozą Bułhakowa?
To jest absolutnie olbrzymie wyzwanie. To jest potwór ta powieść. Fascynujący, ale też straszny w wielu momentach.
Ja mam 23 lata i złożę na was wszystkich skargę, a na ciebie to w szczególności, kanalio.
A na co chce się pan skarżyć?
Jak na co? Na to, że zdrowego człowieka siłą przywlekli do domu wariatów.
Wiele wątków, trzy różne plany. Jak to połączyć? Jaki był ten pomysł, żeby to wszystko było tutaj spójne na scenie?
My się skupiliśmy na trzech wątkach. Skupiliśmy się na środowisku literackim i artystycznym. Skupiliśmy się oczywiście na wątku Mistrza i Małgorzaty. No i oczywiście na wątku Wolanda, który przyjeżdża razem ze swoją grupą do Moskwy.
Dzień dobry, Stepanie Bogdanowicz.
Wydaje mi się, że wszystkie te wątki łączy jedna rzecz, a mianowicie poszukiwanie prawdy w tym świecie. Woland tak naprawdę pokazuje innym bohaterom, gdzie są zakłamani w sobie. Jest takim swego rodzaju lustrem rzeczywistości.
Mojego nazwiska też pan nie pamięta.
I chyba ten wątek, ten temat najbardziej mnie w tym interesuje, za tym staram się iść.
Drogi Stepanie Bogdanowiczu, Niech pan sobie przypomni starą i mądrą zasadę. Podobne należy leczyć podobnym. Jedyne, co może pana teraz przywrócić do życia, to dwie setki wódki i gorąca, ostra zakąska.
To było zaskoczenie, jak pani Marto, pani zagra Wolanda?
Na pewno tak, bo to nie są rzeczy, które często spotykają aktorki, takie właśnie role, więc no, byłam bardzo zaskoczona, jednocześnie oczywiście bardzo się ucieszyłam, bo lubię tego typu wyzwania, przekraczać gdzieś tam swoje amplua, bardzo to mnie kręci w aktorstwie.
No. Cóż, mam nadzieję, że teraz przypomniał pan sobie moje nazwisko. No nieźle. Widzę, że po wódce był jeszcze portwein. Litości tak się nie robi.
Mogłoby to zostać między nami?
Ależ naturalnie.
To przedstawienie jest rzeczywiście imponujące pod każdym względem formalnym. Mówię o muzyce, scenografii, kostiumie, reżyserii. Jest monumentalne przez to, że muzycznie bierze udział kwartet smyczkowy na scenie, chór śpiewający muzykę skomponowaną przez Karola Nepelskiego na wzór Pasji Janowej, Mateuszowej Jana Sebastiana Bacha. Także te brzmienia są też monumentalne i to wszystko razem z adaptacją tekstu Bułhakowa stanowi taką naprawdę silną, dojmującą formę teatralną, bo tak to trzeba nazwać.
Profesor czarnej magii Woland. Wczoraj przyjechałem do Moskwy z zagranicy i od razu zgłosiłem się do pana z propozycją gościnnych występów w Variété.
W Teatrze Nowym w Zabrzu ostatnie przygotowania do 19. edycji Festiwalu Dramaturgii Współczesnej Rzeczywistość Przedstawiona i to będzie taka prawdziwa teatralna uczta. Teatralna podróż po Polsce, ale bez jeżdżenia, bo wszystko przyjedzie do Zabrza.
Zgadza się, to prawda, to już to warte podkreślenia, 19. edycja festiwalu Rzeczywistość Przedstawiona, dramaturgii współczesnej i to z pewnością jest święto dla teatromanów i nie tylko zabrzańskich, bo zjeżdżają się widzowie z całego Śląska i nie tylko ze Śląska, ponieważ mamy w jednym miejscu najwybitniejsze, najlepsze, najciekawsze przedstawienia z całej Polski.
To będzie prawdziwy teatralny maraton, po dwa spektakle każdego dnia. No, trzeba się mocno zastanowić, które spektakle wybrać, co byśmy szczególnie polecili, które są szczególnie warte uwagi.
To jeśli chodzi o tegoroczną edycję, to poleciłbym wszystkie. Po prostu wszystkie, dlatego że tutaj nie ma słabych przedstawień. My wiemy, że publiczność tu przychodzi na naprawdę najwyższej próby produkcje i takie one są. Przy czym są różne. I to jest być może z jednej strony formuła tego festiwalu, że tutaj mamy przeniesione teksty, które powstały po 1989 roku, czyli w tej współczesności naszej, tej już odmienionej, prawda, kiedy padł ten paskudny, totalitarny ustrój, więc rozmawiamy współcześnie, a z drugiej strony przecież Żyjemy w dynamicznym świecie, to się zmienia i ta rzeczywistość przedstawiona jest co roku inna. I można zauważyć pewne tendencje. Były lata, kiedy na festiwalu było sporo przedstawień, powiedzmy mocno dyskutujących politycznie. Były festiwale, gdzie bardziej jak gdyby twórcy wchodzili w głąb człowieka i indywidualnie traktowali pewne losy i konteksty. Co roku jest inaczej, bo co roku inna rzeczywistość nas otacza i ten festiwal nie ma szans się zestarzeć. Ta formuła się nie przeje, dlatego że powstają wciąż nowe, nowe tytuły, nowe teksty sceniczne, właśnie traktujące o tym, co dzieje się dzisiaj wokół nas. Dlatego z pełną odpowiedzialnością polecam te wszystkie tytuły, dlatego że każdy w inny sposób o tej rzeczywistości opowiada.
Festiwal to nie tylko 15 spektakli, ale masę rzeczy obok, więc co wśród tych wydarzeń towarzyszących?
Tak, staramy się, żeby od wielu lat, żeby całe miasto żyło naszym festiwalem i żeby to nie było tylko tu na scenie, ale też działo się poza naszymi murami. Od wielu lat mamy szereg imprez towarzyszących, które angażują tak naprawdę od najmłodszych przedszkolaków po seniorów, ponieważ mamy cykl imprez Smychą Rzeczywistość Przedstawiona, gdzie dzieciaki przygotowują adaptacje najnowszych bajek. Mamy cykl, gdzie głównie licealiści przygotowują dramaty czytane dramaturga, który wygrał w ubiegłym roku. W tym roku będziemy czytać Tadeusza Słobodzianka, ale też Piotra Rowickiego. Parę grup wybrało, a też przez wiele lat wygrywał, więc się wpisuje. Jest cykl Teatroteki, czyli można przyjść do nas za darmo i obejrzeć najnowsze i najlepsze produkcje teatru, telewizji. Więc naprawdę dzieje się bardzo dużo.
Nie wiesz bowiem o swoim ojcu potworze rzeczy najstraszliwsze.
Czy ty wierzysz w podróżowanie w czasie?
Niesamowita historia.
Książki raczej nie przeczytam, bo czekam na film.
To wszystko prawda?
Złoty pierścionek, złoty pierścionek na szczęście. Z niebieskim oczkiem, z błękitnym niebem na szczęście.
W Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie pora porozmawiać o Zaczarowanym koniu, którym rozpoczęliście Państwo sezon artystyczny. To spektakl, widowisko, koncert. Jakie określenie najbardziej pasuje?
Takim końskim teatrem jesteśmy, jak pani <laughs> widzi, czy dobija się koni, zaczarowany koń.
Złoty pierścionek, złoty pierścionek na szczęście.
To jest właściwie uteatralizowany koncert, tak można powiedzieć, ponieważ no, głównym bohaterem są piosenki, piosenki lat 50. I te liryczne, i te bardziej dynamiczne, w większości znane, no bo doczekały się tylu coverów przez znakomitych artystów i tamtego okresu, i późniejszego. Kasztany, pamiętasz, była jesień, ale i serduszko puka w rytmie czacza, i Kuba jak wyspa.
Gorąca.
Tak, jak wulkan.
Jak wulkan.
<laughs> Jak wulkan, <laughs> gorąca. Więc tych piosenek jest sporo.
Kuba wyspa
Czy to prawda, że wszystko zaczęło się od zespołu Makabunda i od waszego festiwalu retro?
Znaczy festiwal jest miejski, ale fakt, że pomysł takiego festiwalu wyszedł od zespołu Makabunda. Wcześniejsze edycje były w klimatach lat 20., 30., a w tym roku, od kiedy Teatr Mickiewicza był jakby producentem tego wydarzenia, pan dyrektor zaproponował, żeby spróbować czegoś innego, lata 50. Dla nas to było wyzwanie, bo w tych 20., 30. latach jakoś jesteśmy, że tak powiem, silni, a tutaj <laughs> trzeba było się zmierzyć z nowymi rzeczami, ale bardzo fajnie. I stąd chyba pomysł, żeby to kontynuować tutaj na deskach Teatru Adama Mickiewicza.
Chyba rzeczywiście jako teatr pierwszy raz współpracujemy z zespołem Makabunda, a jest to bardzo przyjemna okoliczność, gdyż zespół jest w bardzo okazałym składzie, gdyż jest również sekcja dęta i są skrzypce, także nie tylko taki band popularno-rozrywkowy, również poszerzony o sekcję blachy i skrzypiec.
A jako teatr, tak. Mhm. W tak dużym jeszcze chyba jeszcze nie. No.
Tak.
No.
Według mnie jesteście bardzo rozśpiewanym zespołem aktorskim, jak na teatr dramatyczny. <laughs> Lubicie to? Lubicie muzyczne przedstawienia?
Iwonko.
Ja lubię bardzo. Jestem po szkole wokalno-aktorskiej. I z tego co wiem, to kolega też, tylko się nie przyznaje, że on jest po artystycznej, jesteś jakiejś takiej.
Ja też kończyłem wydział w sumie o specjalności wokalnej, ale tutaj jesteśmy w dramatycznej formie wokalnie bardzo aktywni.
Śmiechóweczka i wesela, karuzela, karuzela.
Już zagraliśmy kilka spektakli, gdzie starsze i dojrzałe już takie pokolenie świetnie się czuje, bo to są lata ich młodości, bądź jeszcze popularnych wtedy bardzo wielu przebojów, ale również jak przychodzą młodsi, to bardzo dobrze się bawią.
Chcecie upowszechniać tę miłość do muzyki retro, jakkolwiek daleko, głęboko by sięgać w przeszłość.
No oczywiście, że tak. To jest skarbnica, mnóstwo różnych wspaniałych piosenek i no, warto sięgać do korzeni.
W Teatrze Banialuka w Bielsku-Białej czas na wspomnienia z podróży. Gdzie udała się ekipa Teatru Banialuka?
Teatr Lalek Banialuka miał zaszczyt wystąpić na nawet nie międzynarodowym, ale na światowym festiwalu teatrów lalek w Charleville-Mézières we Francji ze spektaklem Oresteja w reżyserii François Lazaro.
Jest to festiwal, na którym od dawna żaden teatr z Polski chyba nie gościł.
Tak, po wielu latach nieobecności polskich teatrów, teraz Teatr Banialuka został zaproszony, no i jest to takie nobilitujące dla nas, dla teatru, dla miasta.
Dlaczego ten festiwal jest tak ważny w świecie lalkarskim?
Bo to jest festiwal taki jak Awinion dla świata teatralnego w ogóle.
Le Petit Avignon.
I ja zawsze mówię, to jest mały Awinion. Po prostu to jest festiwal targów. Tam jest aż 100, policzyłem sobie z programu, 108 spektakli.
Pełno, że tak powiem, ludzi z towarzystwa teatralnego. I ja myślę, że to jest taki no, też niesamowity plus tej takiej doświadczenie tej społeczności nie tylko z Polski, ale też spoza.
No właśnie, bo spotkaliście lalkarzy z całego świata.
Tak, z całego świata, więc to było niesamowite, kiedy chodziło się tymi uliczkami tam właśnie w Charleville, z każdego kąta wyskakiwał jakiś lalkarz z marionetką, z inną lalką i były większe, mniejsze przedstawienia, także no niesamowite doświadczenia.
Bardzo fascynowała mnie praca ekipy technicznej, która potrafiła z sali gimnastycznej, na której odbywają się mecze piłki koszykowej, przystosować ją do potrzeb teatralnych i to tak sprawnie, że mieliśmy warunki, powiem, lepsze niż u nas, bo większa przestrzeń, więcej miejsca.
Na festiwalu w Charleville-Mézières zaprezentowaliście spektakl Oresteja. To jest taki spektakl festiwalowy, waszym zdaniem?
Oj, bardzo. Z założenia on jest w odbiorze dość specyficzny, ponieważ jest grany w języku starogreckim, ale ma też swego rodzaju tłumaczenia bądź komentarze dodatkowo wyświetlane. Jeżeli ten spektakl jest odbierany przez polską publiczność jako ciekawy, interesujący, to ciekawie jest zmierzyć to również z inną publicznością. I myślę, że przez to, że jest w języku jakby z założenia niezrozumiałym na początku, to tym bardziej nadaje się na festiwal, gdzie każdy może właśnie wyciągnąć z niego te wszystkie inne warstwy poza samym tekstem.
Zagraliśmy trzy spektakle. Pierwszy spektakl, wydawało nam się, że ta energia, która płynęła ze sceny i z widowni, był niesamowitym spektaklem. Drugi, ponieważ graliśmy o godzinie 22, był nieco inny, ale ten trzeci pokazał, że jako zespół my koledzy potrafimy ze sobą bardzo fajnie współpracować, że możemy dać niesamowitą energię sami dla siebie na scenie, każdy po kolei, ale też czuliśmy tę energię płynącą z widowni.
Oresteja prezentowana była we Francji, a kiedy u Was, na Waszej scenie?
Rozegraliśmy się we Francji, a teraz po powrocie do Polski, do Bielska, zorganizowaliśmy oczywiście kilka spektakli dopołudniowych, ale również będzie specjalny wieczorny pokaz 11 października w piątek o godzinie 18. Zapraszam bardzo serdecznie. Jest to wyjątkowy pokaz, możliwość zobaczenia tego spektaklu w zasadzie jednorazowa, taka wieczorna, otwarta dla wszystkich.
Jan trzeci Sobieski!
W Teatrze Miejskim w Gliwicach czas na pierwszą premierę w tym sezonie. Miało być rozrywkowo, ale inteligentnie, dlatego Plotka.
No tak, chcemy otworzyć ten sezon z uśmiechem, ale też z jakąś myślą i wybraliśmy ten tytuł, bo wydaje mi się, że w tej całej nagonce, która się teraz odbywa, jeśli chodzi o środowiska tak zwane LGBT, to jest mądry głos, w sensie takim, że on nastawia tak trochę po środku, żeby nie przesadzać w żadną stronę.
Odwiedziłeś mnie i nawet włożyłeś sweter ode mnie.
No wszyscy mi mówią, że bardzo piękny.
Luke Skywalker!
W tym spektaklu gościnnie Przemysław Chojęta w roli głównej, w roli księgowego, który pewnego dnia zmienia swoje życie dzięki plotce.
No tak. Ale to nie jest taka historia, znaczy to jest historia o kimś, kogo kształtuje opinia innych. To znaczy plotka nie wpływa bezpośrednio na niego. On jest takim samym człowiekiem, jakim był, ale wszyscy inni zaczynają go inaczej postrzegać.
Czyli to jest opowieść o tym, jak ulegamy sile stereotypów.
Dokładnie, dokładnie.
François, ten kolor jest... Wymień to.
Człowiek, który jest bardzo nudny, bo tak można określić tego bohatera, dzięki zmieniającej się opinii innych osób staje się nagle bardzo ciekawym osobnikiem.
Tak, to prawda, nie zmieniając się jednocześnie. To jest bardzo ciekawe, że tylko ich postrzeganie go buduje. Do pewnego momentu, dopóki sam się nie orientuje właśnie, że tak to wygląda. Że oni właściwie widzą tego samego Piniona, ale przez tą plotkę patrzą na niego inaczej.
Ja naprawdę cieszę się z powodu twojego zwolnienia. Znaczy, cieszę się, że się ułożyło.
Ta komedia jest troszeczkę taką komedią socjologiczno-społeczno-obyczajową. Sam tytuł wskazuje, kto jest głównym bohaterem, szerząca się plotka. I ona oczywiście dużo robi dobrego również, bo jest to komedia, nie zapominajmy, więc śmiejemy się z tych wszystkich potyczek, które spotykają bohatera i przemian, które plotka powoduje w jego życiu. Niemniej jednak robi też dużo złego i ja też bym chciał, żeby taki wydźwięk pozostał w tym spektaklu, żeby widz nie został tylko ze śmiechem i z tym wyszedł, ale miał jakieś przemyślenia, więc odrobinę nutek melancholijnych próbuję w to wpleść i uzmysłowić, że żyjąc w kłamstwie Nie do końca jesteśmy szczerzy i uczciwi wobec innych i siebie.
Co jest największą siłą tej sztuki? Czymś, co sprawia, że reżyser chce ją po prostu na scenie zrobić?
Myślę, że jest kilka elementów. Po pierwsze, ona jest bardzo dobrze napisana i mam nadzieję, że aktorzy też to odczuwają, że słowa same układają się w gębie.
Wszyscy mnie uważają za gbura, a ja po prostu jestem normalny, wrażliwy facet. A to, co najbardziej lubię w rugby, to prysznice.
Nie jest to farsa. Nie śmiejemy się z przekleństw czy z dowcipów o seksie. Śmiejemy się z tego, z sytuacji i zależności komicznych, które wynikają. Ale przede wszystkim moim zdaniem wartością tej sztuki jest to, że ona ma jakieś przesłanie. Jest to tekst, który mówi o akceptacji różności i o tym, że tytułowa plotka może zrobić dużo złego.
Co ja mówiłem?
No, że myjesz kolegów pod prysznicem.
Co ja coś takiego mówiłem?
Dziś nieco krócej niż zwykle, ale mam nadzieję, że nie mniej interesująco. Za to, gdybyście Państwo chcieli zobaczyć ten odcinek jeszcze raz, to oczywiście z łatwością znajdziecie go, podobnie jak wszystkie inne archiwalne, w internecie. Polecam także adres do Teatru Info, a tam na jednej stronie repertuar wszystkich teatrów, o których mówię w tym programie. Ponownie widzimy się już za 2 tygodnie. Do zobaczenia!